No i kluczyk do odpalania. No to na kasę czy jest
Ale jebie coś.
Nie ma iskry na tej stronie. Ta strona nie pali. Palec rozdzielacza jeszcze? Tak? Palec rozdzielacza? No bo to jest kwestia komputera z tej strony. No bo też jednego.
A jakby te komputery wymienić idzie ten? Zamienić jeden na drugi? Żeby sprawdzić, czy iskra pójdzie?
Ale ci się spierdoli drugi.
No to jest takie ten, turbinka, kurwa, turbinka zarzucona.
Taki to turbinka się włączy. Kurwa. Się martwi, że żarówkę, kurwa, nie świecę, to ma oczy, kurwa. Jaka to jest kurwa fabryka. Nie jedziemy? Co? Jedziemy z tym to. A że co? Aha, odpalamy, tak? To poczekaj, muszę ten włączyć paliwo. Kurwa, nie. Poczekaj. Poczekaj, czekaj, tu, tak. Kamera, poczekaj. No, jedź. Zobacz, jebie wachą. Wali. Wali tego.
Dobra, weź wyłącz.
Śmierdzi wachą. To w początku jak odpaliliście, to
Śmierdzi wachą.